Pierwszy dzień Tymka w przedszkolu. Za 7 ulicami, za 6 przystankami tramwaju i jednym przejściem dla pieszych mieszkał chłopiec o imieniu Tymek. Miał 4,5 roku, wielkie, ciekawe oczy i mięciutki plecaczek w kształcie zielonego dinozaura, którego właśnie tego ranka założył na plecy. To był bardzo ważny dzień. Pierwszy dzień w przedszkolu. Tymek siedział na łóżku w swoim pokoju, ściskając dinozaurowy plecak i patrząc na mamę z miną nieco zaspanego misia. A co, jeśli nikogo tam nie znam? Zapytał szeptem. Mama usiadła obok niego, otuliła go ramieniem i odpowiedziała. Wiesz, kiedy ja byłam mała, też się bałam pierwszego dnia w przedszkolu. Ale wiesz, co się wtedy stało? Tymek spojrzał na nią z zaciekawieniem. Poznałam moją pierwszą, najlepszą koleżankę. Nauczyłam się robić bałwanki z piany i zbudowałam rakietę z kartonu. Tymek uśmiechnął się nieśmiało. Naprawdę? Naprawdę, odpowiedziała mama i pocałowała go w czoło. Przedszkole pod chmurką wyglądało jak kolorowy domek z bajki, z niebieskim daszkiem, ogrodem pełnym liści i huśtawką, która cicho skrzypiała w porannym słońcu. W drzwiach stała pani Monika, jedna z cioć, z szerokim uśmiechem i wielką plakietką w kształcie serca. Dzień dobry, Tymku, powiedziała, jakby znała go od zawsze. W środku było ciepło, pachniało naleśnikami i kredkami. Na ścianach wisiały obrazki smoków, misiów, astronautów i kotów w kapeluszach. Chcesz, żebym pokazała ci twoją półeczkę? Zapytała pani Monika. Tymek kiwnął głową. Półeczka miała naklejkę z dinozaurem, prawie takim samym jak na jego plecaku. To twój dinozaur. Chyba zna się z tym z twojego plecaka, zażartowała pani Monika. Tymek zachichotał. Potem poznał Zosię, która miała różowy plecak z kotkiem i znała się na budowaniu zamków z klocków. I Leona, który przyniósł ze sobą samochodzik z otwieranymi drzwiami. Chcesz się pobawić? Zapytali razem. Tymek przez chwilę się zawahał, ale potem wszyscy w troje zasiedli przy wielkim kolorowym dywanie i zaczęli budować. Najpierw most, potem garaż, a na koniec statek kosmiczny z plasteliny i guzików. W przedszkolu było mnóstwo przygód. Na podwórku ukryta była tajna ścieżka z kamieni, która prowadziła do magicznego domku, czyli budki na drzewie, w której można było szeptać sekrety.
Była też pora obiadowa, podczas której dzieci dostawały kompot malinowy i makaron z sosem. A ciocie opowiadały bajki o zwierzętach, które chodziły do własnego przedszkola w lesie. Na leżakowaniu Tymek leżał pod kocykiem w rakiety i słuchał delikatnych dźwięków pozytywki. Zasnął na chwilkę i przyśniło mu się, że leci na swoim plastelinowym statku razem z Zosią i Leonem do przedszkola na Marsie. Kiedy mama przyszła go odebrać, Tymek wybiegł do niej z szerokim uśmiechem i glinianym kotkiem w ręku. Mamo, wiesz co? W przedszkolu są przygody i tajne ścieżki. I Leon ma samochód z otwieranymi drzwiami. Mama uśmiechnęła się i przytuliła go mocno. A widzisz? Mówiłam, że nie ma się czego bać. Tymek spojrzał na przedszkole. Już nie wyglądało jak obce. Teraz było trochę jak drugi dom. I kiedy następnego ranka otworzył oczy, pierwsze co powiedział to: Mamo, czy możemy już iść do przedszkola? I tak zakończył się pierwszy niezwykły dzień Tymka. Dzień, który rozpoczął całą serię przygód, przyjaźni i śmiechu. A wszystko zaczęło się od odwagi, by zrobić pierwszy krok.